Będziemy same w nocy.
Kanapki tylko takie jak sobie.
Never mind.
Kto by pomyślał? Będziesz robić makaron. Dzisiaj gotujemy buzię uśmiechnięte może?
Dobrze.
A może ty chcesz taką jak ja?
Nie.
To to. Ty robisz sobie jajecznicę?
Tak.
Okej, Emilka nie chce.
Nie, Emilka zje croissanta. Kicia! Chodź. Chodź na słoninkę, Kicia.
Podłogę wczoraj myłam.
Przepraszam, nie zrobiłem tego specjalnie.
Każdy robi sobie śniadanie. Moje śniadanie jest fit, więc Jurek tego nie zje. Szpinak, <laughs> jajka i pomidory suszone. A Jurka tutaj jajecznica z bekonem. A ładnie pachnie przez te pomidory, powąchaj.
Mhm.
Tak będę jadła, to ja będę...
Słucham?
Zniknę za 2 miesiące, jak będę tak dalej jadła, będę tak szczuplutka i zwinna i gładka.
No ty musisz, wiesz, ty musisz normalnie jeść, a nie jakieś tam diety. Abyś miała wystarczająco ruchu. I będziesz okej.
Zjem, zostawię ciebie z rosołem i pójdę na spacer.
Dobra.
Chciałabym zrobić dzisiaj rosół, raczej makaron do rosołu. Nie wiem, czy będzie nam się chciało.
Dobrze.
I od moje, nie wiem, czy warzywo jeszcze dodać sobie, już chyba wystarczy. Moje dzisiejsze śniadanie. Jajecznica z 2 jajek ze szpinakiem. Do tego serek wiejski, szczypiorek, pomidory suszone i kromka pełnoziarnistego chleba. Czekajcie, nie mówi się pełnoziarnistego. Mówi się?
Nie wiem.
Nie wiem, no w każdym razie razowy chleb. Zdrowy, z ziarnami, ziarnisty. Ja już mogę jeść.
Smacznego.
Dziękuję. No sam szpinak. Mało jajek.
Tak. Ty przetworzonego i słodyczy nie powinnaś jeść, a tak to powinnaś jeść wszystko to, co jadłaś do tej pory. Nie wiem, ewentualnie na wieczór kanapki tylko takie, jak sobie wczoraj zrobiłaś. Śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia.
Wczoraj skończyłam drugi raz słuchać podcastu Przebudzenie. W opisie Wam napiszę, kto jest autorem i wrzucę Wam też link do tego podcastu. I wczoraj była niedziela, my w niedzielę nigdy nic nie robimy, nie sprzątamy, po prostu sobie odpoczywamy, ja tam idę do kościoła i w ogóle, ale potem jak skończyłam go słuchać i naprawdę ja nie wiem, czy ten podcast tak na mnie zadziałał, czy co, ale zaczęłam wprowadzać w swoje życie pewne zmiany. Jurek stwierdził, że lepiej, żebym więcej takich rzeczy nie słuchała, bo wczoraj zaangażowałam całą rodzinę do sprzątania i ogarnęłam całą kuchnię. Może się nie wydawać to wow, super jakoś dużo, ale jest dla mnie duża zmiana, ponieważ półki, które jak pamiętacie tutaj były zawalone różnymi rzeczami, teraz jest tutaj pusto i ogarnęłam przestrzeń wokół siebie, pozbierałam dużo, dużo rzeczy i czuję się 100 razy lepiej. Jak ja tutaj wchodziłam, to ja po prostu mówiłam do Jurka, wow, zobacz jak tu jest fajnie, tu aż chce się być od nowa. Wszystko sobie zorganizowałam, wiem gdzie mam i ogólnie jednak to dużo daje, że oczyszczasz swoje myśli i naprawdę ja się czuję 100 razy lepiej, jak to zrobiłam. I tak, czasami są takie różne komentarze i często nie bierzemy tego pod uwagę. Jak nam powie jedna osoba, no to w sumie o, ona może się mylić, może my mamy rację, ale jak wam mówi kilka czy kilkanaście osób to samo, żeby pozabierać trochę rzeczy, zadbać o siebie i w ogóle, to należy się nad tym zastanowić, bo myślę, że jeżeli, no właśnie, jeżeli mówi to więcej osób, to pewnie coś w tym jest. I ja to zrobiłam. No i zaczynam takie małe rzeczy i tak nadal kontynuuję moje zdrowe odżywianie, spacery. Dzisiaj pójdę na ten spacer, bo dzisiaj Jurek nie wraca. Gdzie ty jedziesz w ogóle?
Jadę do Providence, Rhode Island na noc, jutro wracam.
Aha. Jej, Emilia. <laughs> Czy będziemy same w nocy? No dobra, no to ja w takim razie pójdę teraz na spacer.
Tak.
Kontynuuję wszystko to, co zaczęłam, nie poddaję się i ja nie powiem, że to jest hejt, bo ja tak na dobrą sprawę nie wiem dokładnie, teraz jest taka cienka granica, wydaje mi się chyba, pomiędzy hejtem a jakąś krytyką. Ja nawet nie wiem tak naprawdę, czym jest hejt, a czym jest krytyka. Dla mnie większość komentarzy, które ja dostaję, to jest krytyka. Ja nie traktuję tego jak hejt, ale napędza mnie to do działania po prostu i to jest chyba dobre. Tylko z czasem po prostu kwestią jest to, żeby nad sobą zacząć pracować i no i bardzo dobrze. Ja się cieszę, że takie komentarze dostawałam. Ale są w ziemi, brudne.
Dzisiaj gotujemy rosół, bo wczoraj była niedziela i wczoraj tego rosołu nam zabrakło na obiad. A ja do rosołu dodaję ziele angielskie i liść laurowy i to jest chyba <laughs> najgorsze przestępstwo, <laughs> jakie może być, profanacja rosołu, bo rosół to nie zupa, ale mi smakuje, jak jest ziele angielskie i liść laurowy. Do tego będzie por, marchew i cebulka. Tutaj już sobie nawet mogę cebulę dorzucić, bo inne rzeczy, warzywa muszę umyć. Cebulę daję tak, ona jest umyta w całości, bo już nie chce mi się jej opalać, a z tego też fajny kolor się zrobi. W ogóle to zaczęłam też odkładać cebulę, łupinki na malowanie pisanek.
Tak w ogóle to widziałem kilka komentarzy kiedyś jeszcze, jak robiłaś rosół, gdzie ludzie mówili, że każdy rosół robi tak, jak sobie zażyczy i nie ma dokładnego przepisu. Także może i to nie jest profanacja.
No nie wiem, bo zawsze ten rosół, wydaje mi się, że to jest najbardziej kontrowersyjny temat. <laughs> Będziesz robić makaron, jak ja pójdę <laughs> na spacer. Oh my gosh, you're cute. W sumie to taki nawet męski jest, bo to beżowy, więc się nie przejmuj. O, dobrze jest. Mojego szorca sobie włącz. Zresztą sam robiłeś ten makaron.
Tak. To mojego shortsa sobie włączę.
Ja idę. Dobra, nie, fajnie wyglądasz, jeszcze tylko czapkę, pasuje ci. Ja idę na spacer, Jerzy zrobi makaron w międzyczasie. No i co? No i się widzimy za pół godziny. Nie no, więcej.
Jakby w razie nie było makaronu, gdy wrócisz, to znaczy, że wyrzuciłem, poddałem się.
Okej, ja... Dobra.
I to nie wyszło. Dodaj 1/3 łyżeczki soli. No jeny. Ach, ta moja żona wczoraj sprzątała. Dzisiaj już nic nie można znaleźć.
Halo?
Nie ma już oliwy z oliwek.
Jest w tej dużej butelce.
To nie jest oliwa.
Nie, w tej dużej butelce w białej szafce pod półeczkami.
Ojej.
Masz?
Dobra, mam. Nie mam natchnienia do siedzenia w kuchni. Dzisiaj jestem już skupiony na tym, co będzie w pracy. Już myślę o robocie, niestety, a nie powinienem. Nie mam płacone za to. Dodam jeszcze jedno jajko, Małgorzata mnie prawdopodobnie zlinczuje za to. W ogóle to zauważyłem z moim ubogim doświadczeniem, że Ta królowa kuchni mąka jest wspaniała, strasznie ona się mocno lepi. Wolę ją niż tamtą poprzednią, co Małgorzata miała.
Przyszłam zmachana, a tutaj się stoi. Dobra, podsunę was troszkę. Jurek mi napisał, że makaron do wyrzucenia, że mu nie zrobił. Jak sobie szłam spokojnie, tak kroku przyspieszyłam, bo już mnie zirytowało. No i pędzę do domu gotować. Chodzę, mówi, że zrobił jednak.
Zrobił, ale nie wiadomo, czy coś z tego będzie, także ty zdecydujesz. Rzuciłem na godzinę, także o 12:30 trzeba wyciągnąć.
Okej, to dobra.
Według przepisu.
Okej, się zmachałam. Ile? Krótko przeszłam dzisiaj, bo szłam do domu robić makaron.
To nic, ty tu na spokojnie, na razie sobie kondycję wyrabiasz, także nie możesz przesadzać. Na spokojnie, później pod wieczór pójdziesz z małą też na spacer, żeby było fajnie.
Zobaczymy, jak nie będzie padać, bo się zachmarza coś w ogóle.
A no, ma padać przecież.
Ma padać? Okej. Wieczorem to jak M jak miłość będę oglądać. <laughs> Dwa odcinki na raz.
No tak. Kota nie ma, myszy będą grasować.
Dostaliśmy z Jurkiem karteczkę wielkanocną od jednej z was. O, takich właśnie, jak pamiętam, u nas takich brakuje. Piękna.
Tak, u nas takich nie sprzedają.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Fajnie, tak miło jest, nie? Jak się coś takiego dostanie, serio.
Tak.
Dziękujemy ślicznie za pamięć i za karteczkę. Zaraz sobie gdzieś tutaj w kuchni postawię na widoku. Przepraszam, jeżeli będzie huczała trochę zmywarka, ale Jurek włączył, a nasza zmywarka to takie dźwięki z siebie wydaje, że hej, stara jest. Kto je rosół z zieloną cebulką też? Dajcie znać, ja uwielbiam. Z koperkiem.
My uwielbiamy.
No wszyscy, no. W sumie ty też, ale tak z koperkiem czy z pietruszką to tak średnio, ale zielona tutaj właśnie cebulka, ona taki smaczek robi, jest charakterystyczna, bo jest taka pikantna, ja bardzo lubię. Jurek już się przebiera w ubrania robocze, zje obiad i już wyjeżdża, jeszcze mu naszykuję na szybko, mam 15 minut jakiś lunch i tyle po mojego męża. Mojego męża będzie. Okej.
I wszystkim ja chcę pokazać ci na drugą stronę, żeby ty możesz poczytać to.
Okej, <laughs> Emilia. Cynamon w medycynie i w kuchni.
Ups.
It's closed and I was next to her.
Okej. Później nadają burzę, to my z Emilką teraz tak, ja zrobiłam sobie kawę. Plan jest taki, że idziemy się trochę pobawić teraz w jej pokoju lalkami. Będziemy robić squishy jakieś i później idziemy na spacer jeszcze się przejść.
Dobrze, bo ona chyba śpi.
<laughs> Delikatnie.
Prawda?
Prawda? Śpi czy nie śpi?
O, nie śpi, tylko ona spała.
Hej Lala, śpisz? Śpi. <laughs> A były sobie kotki dwa.
Kotki dwa. Sobie kotki dwa. Kto nie lubi, jak śpi, spać. Never mind, nic, nic, never mind. We know. Then, <gasps> look at those pink flowers over there.
O, faktycznie magnolia zakwitła, ale piękne, bo tutaj jest jedno takie stare drzewo, zaraz wam pokażemy. Idziemy z Emilią na przygodę, jeszcze się przejść na spacer, idziemy po Slurpee. Będzie sobie mogła wybrać kilka kolorów Slurpee.
Okay.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ale jest ciepło w ogóle, jaka jest pogoda, jak lato, co nie? Idziemy pod tą magnolię. Jejku, jakie to jest piękne drzewo. Ona musi już być super, super stare. Wam pokażę. O, no to jest po prostu, patrzcie, cudowności. Tylko że ono już jest stare, musi być stare, takie duże.
Guess what? Japan has better ones.
Japan, Japonia. No nie no, wow, ono tutaj zawsze dech w piersiach mi zapiera. Z tej strony jeszcze tak dobrze nie rozkwitło, tutaj pewnie bardziej od słońca, ale
My friend from Japan said that there's better ones.
w Japonii są teraz chyba te kwitnące wiśnie w ogóle, więc też jest pięknie, ale tutaj pięknie jest, jak ono kwitnie, a później jak opada, to się robi tutaj taki no gnój po prostu na chodniku. Zachmarza się i to jest chyba widać, że się zachmarza. Będą burze. Dieta dietą, ale też mi się chce coś słodkiego, a jak kawę piję, to ja mam tak, że do tej drugiej po południu, bo rano nie, ale po południu mi się chce, no coś słodkiego. I jak robiłam ostatnio bezę, to nawet nie zjadłam ani kawałka, wszystko zjadł Jurek z Emilką, się podzielili, a ja jakoś wytrzymałam. Dzisiaj robię fit ciasteczka owsiane. Kto by pomyślał, <laughs> że ja i fit ciasteczka, no ale pokażę Wam przepis. Potrzebujemy do tego jeden banan, taki bardzo dojrzały. Mój aż tak super dojrzały to niestety nie jest, ale też dobry. Rozgniatam banana widelcem. Dodaję kubek płatków owsianych. Do tego Jedno jajko. Czy mi padła skorupka, czy nie? Teraz to już nie wiem. Oby nie. Oby nie. Oby nie. Oby nie. Chyba nie. I teraz orzechy. Orzechy są zdrowe, więc trochę sobie tak w ręku zgniotę i wrzucę. Kilka. Niech będzie. Osłodzę to miodem od mojego taty z polskiej pasieki. Dam łyżkę miodu. Okej. Coś takiego. I teraz nawet mam olej kokosowy. 100 lat już olej... No, <laughs> 100 lat już oleju kokosowego w domu nie miałam. Kiedyś używałam go na włosy, pamiętam, lubiłam. Łyżeczka oleju kokosowego. I mąka, ale ciekawe, czy da się zrobić to bez mąki. Czy się rozwali? Rozwali się pewnie. No, spróbuję bez mąki, bo nie chcę mąki dodawać tak naprawdę wcale. Staram się ograniczyć całkiem mąkę. Z życia mego wyrzucić, więc zagnieciemy tak robimy. Jest blaszka. Ktoś kiedyś się mnie pytał o te blaszki. To one są z takiego fajnego materiału. Nie wiem dokładnie jak to się w ogóle nazywa, ale one są takie gładkie i na tym nic a nic nie przywiera. Nie potrzebuję nawet używać folii do tego, do pieczenia, papieru, tylko wszystko mogę sobie tak wykładać. I to jest rzadkie. Czy to powinno być rzadkie? Chyba tak, bo przecież te płatki muszą spęcznieć w czymś, więc takie mini, mini ciasteczka tutaj formujemy. Zobaczymy, jak się upieką, co to będzie. No za dużo ich tutaj nie ma, bo raptem 5, ale stestuję. Jak będą smakowały, jak będą dobre, to zrobię sobie większą porcję, bo no właśnie, spróbuję bez mąki, czy to się będzie trzymać, czy się nie porozlatuje. 180 stopni, 20 minut. Już prawie pora na kolację, a mi się ciastek zachciało. Wypiekło się. Ale ładnie pachną miodem, muszę jedno spróbować. Są pyszne i na 100% zaspokoi to moją potrzebę na słodkie. Jedno takie ciacho do kawy, super są, naprawdę. Banan, ale ja bardziej tu czuję taki miód i taki posmak jakby piernika przez ten miód, że on się tutaj też pewnie na spodzie trochę przypiekł.
Pyszne. Emilce gotuje tortellini na kolację. Sama sobie zjem do sałatki. Chciałam jeszcze tutaj powiedzieć, że to, że dzisiaj takie rzeczy tutaj piekę, ostatnio też rozmawiałam, to nie znaczy, że tutaj coś się zmienia, bo nadal będą się pojawiały różne takie przepisy moje i chałki będziemy robić i dalej bułki piec, bo to, że ja się odchudzam, chociaż nie lubię tego słowa, wolę powiedzieć, że zdrowo się odżywiam, ale chcę przy tym schudnąć, to nie oznacza, że ogólnie ja tak nagle też z wszystkiego zrezygnuję, no bo tak się nie da, tak po trochu po prostu. Ten akurat tydzień miałam dobry, chociaż dzisiaj też zjadłam i domowy makaron do rosołu. Na pewno też i tortellini sobie teraz zjem do sałatki, także to nie jest tak też, że ja nagle w ogóle wszystko sobie nagle będę odmawiała. Zjadłam też dzisiaj dwa kawałki ptasiego mleczka, bo miałam ochotę na słodkie, także wszystko z głową trzeba robić i nic na siłę, bo później to ma, zwłaszcza jeżeli wszystkiego się wyzbędziemy i tylko dieta, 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 przyjdzie taki moment nagle, że zaczniemy jeść, no to wiadomo, wszystko do nas wraca, dlatego trzeba z głową, z rozsądkiem, powoli, na spokojnie, no i tyle. Bardziej jakoś zmienić swoje chyba nastawienie. Nie wiem, ja tam coachem żadnym nie jestem i tutaj nikogo nie będę pouczała. Także tak, jeżeli macie jakieś fajne przepisy, to się ze mną podzielcie też w komentarzach, a nawet nie przepisami, tylko na nazwy, to ja sobie wygoogluję, na przykład ciastka jakieś kokosowe, fit, czy coś w tym stylu, to tak mi dajcie znać, ja sobie sama poszukam i też będę coś piekła. Ogólnie to jest mi też brak pomysłów na jakieś takie zdrowsze obiady, już sobie też szukam, wyszukuję, więcej ryb chcę jeść już. Wczoraj na kolację jadłam tuńczyk, na przykład dawno tuńczyka nie jadłam, bo ogólnie ja tak za rybami średnio, ale powoli, powoli będę się do wszystkiego przekonywała, <laughs> także kwestia czasu. Aha. I będzie lepiej. 18:30, staram się o tej godzinie najpóźniej jeść. Zrobiłam sobie sałatkę z serem, z jabłkami, z żurawiną i orzechami. I do tego jest tutaj tortellini, które ma w środku kiełbaskę. Muszę jeszcze kota szybko nakarmić i do Was przysiadam, bo zrobiłam sobie gojnik. Proszę, smacznego. A ja już do Was siadam tutaj. Tak, kotek już je, zadowolony i chciałam chwilę coś porozmawiać, bo zrobiłam sobie tutaj tak, ten gojnik, osłodziłam go miodem. Tutaj mam miód jeszcze, został mi się ten słoik i chyba jeszcze jeden trochę, który przywiozłam z Polski. To jest z pasieki mojego taty i to jest miód gryczany.
Ten ciemny, ja najbardziej lubię ciemny, ale też bardzo lubię lipowy, w ogóle lubię miody wszystkie, ale ten gryczany. U nas w ogóle w naszych rejonach rośnie bardzo dużo gryki, więc te miody też są, no pyszne są. Może w tym roku akurat mi się uda z tatą, jak będę w wakacje, na miodobranie być, na pędzenie miodu. Zobaczymy. Ale tak, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że teraz tak, Emilię wykąpałam, już jest gotowa do spania, ale jeszcze nie idziemy spać, będziemy sobie trochę tam jeszcze buszować. Ja miałam dzisiaj film ten składać, żeby był na jutro, ale szczerze mówiąc odpuszczam dzisiaj i będę to robiła jutro w ciągu dnia, bo jutro mam wolne. Nie muszę jutro obiadu robić, bo jest rosół, mam też mięso, to coś tam z tego mięsa też wykombinuję. Może zrobię, no nie wiem, no pomyślę, może ziemniaczki takie zapiekankę zapiekę z tym mięsem z rosołu, a Jurek wraca dopiero jutro późno, więc on i tak tutaj na obiad już nie będzie. Dopiero lunch do pracy, ale do czego zmierzam, to do tego, że kąpiąc dzisiaj Emilię, zastanawiałam się nad tym, że co ja dzisiaj w ogóle takiego zrobiłam. I nie wiem jak wy, ale ja często wieczorem, albo jak idę spać, albo już tak jak się zbliża wieczór, ja zazwyczaj piję rumianek na wieczór i wtedy idę na przykład do łazienki się myć twarz i tak czasami patrzę się w lustro i myślę, co ja dzisiaj w ogóle zrobiłam, czy ja coś dzisiaj w ogóle zrobiłam pożytecznego, dobrego i tak sobie lubię podsumować mój dzień. I dzisiaj tak pomyślałam, że ja dzisiaj nic nie zrobiłam, po prostu ten dzień jakby przebimbałam, przeleciał mi przez palce, a z drugiej strony zaraz sobie zaczęłam wymieniać ogólnie od samego śniadania, że chociażby śniadanie, ten obiad zrobiłam, trochę posprzątałam, a to zmywarka, przecież też wiadomo, Jurek mi raz zapakował, ale drugi raz teraz ja to robiłam. Z Emilią przeszłam 6 km na spacer, bawiłam się z nią. No wiecie, ogólnie o co mi chodzi, to o to, że czasami siebie tak nie doceniamy i nie dostrzegamy takich normalnych rzeczy, których robimy, bo wydaje nam się, że to jest nic ważnego, ale tak naprawdę bez tego to no, dom by nie funkcjonował, gdybyśmy tego nie robili. Także jednak to jest ważne i ktoś kiedyś powiedział, nie wiem kto, ale ktoś bardzo mądry, że jeżeli my sami siebie nie docenimy, to nikt nas tak naprawdę nie doceni. I coś w tym musi być prawdy. Ja staram się doceniać, chociaż nie za bardzo mi to wychodzi. Dobra, wiecie co? Ja dzisiaj chyba będę kończyć. Dzisiejszy film będzie troszkę krótszy. Jest godzina 8. Chcemy sobie trochę pochillować. Mnie też oko boli tutaj u góry. Nie wiem, co mi się stało z tym okiem w ogóle, ale czuję tutaj tak gałka oczna. Wiem, że tutaj to nie ma nerwu, ale po prostu czuję, jakby mnie gałka oczna bolała tak od całej góry. Jest mi ciężko okiem ruszać, tylko jednym, ale to nic. Jeszcze tak na koniec Wam pokażę kwiaty. Tutaj mam, proszę bardzo, piękne narcyzy, żonkile. Te są piękne, ale tutaj chyba ich nie zobaczycie tak dokładnie.
One są takie grube, takie super pełne, prześliczne, ale jaki zapach. Emilka sobie wzięła trochę też do pokoju i u niej też tak pachnie, jak się wejdzie. O, te mi się bardzo podobają. Ta odmiana. I one też mają zapach, nie taki intensywny, ale też ładnie pachną. Ale narcyzem? Ja chyba to są te narcyzy białe, prawda? Bo one narcyz pachnie. Chyba że nie, czekajcie, źle. Już nie wiem, które pachną teraz. No te białe zawsze miały taki zapach. Kiedyś do sąsiada chodziłam, pamiętam, zrywać, jak byłam dzieciakiem, tak lubiłam, oni mieli. Te nie pachną, na przykład te zwykłe, ale te grube pachną. Cudne. Zobaczymy, jak mnie dzisiaj Jurka zastąpi. Dziękujemy Wam za oglądanie.
Lajkujcie, subskrybujcie i oto mamy piękny kotek, że jak nie, że w zamian za to mamy.
W zamian za to, tak? Mamy tutaj ślicznego kotka. Trzymajcie się, buźka!
Pa!